Spektakl Dziady i występy wokalistów przygotowano na podsumowanie projektu Jestem Kulturalny. Młodzież wystąpiła na deskach Centrum Kultury i Sztuki w Lesznie.
Projekt Jestem Kulturalny realizuje Ogólnopolskie Stowarzyszenie Z Muzyką do Ludzi przy wsparciu Funduszu Inicjatyw Obywatelskich i Leszna. Uczestnikami jest młodzież z trzeciego liceum ogólnokształcącego. Zaproszono ich do udziału w koncertach, warsztatach i na spotkania z artystami. Po to, by młodzież odkryła świat teatru, muzyki i sztuki.
Jak coś zaczynamy robić razem, a coś dla nich, to oni jakby wracają potem, bo rozpoznają, tak, że to przychodzą na przykład na koncerty i z dużą niechęcią przychodzą, a potem wychodzą i mówią, fajnie było, fajnie było. Więc w ten sposób myślę, że latami będziemy to budować, no bo innego wyjścia nie ma.
W trakcie podsumowania projektu młodzież pokazała własne spojrzenie na kulturę. Widzowie mogli zobaczyć efekty. Był wywiad jako podsumowanie warsztatów multimedialnych, były także występy wokalne.
Miłość upokarza cię, jak hazard swoją grą. Uczysz się każdego dnia rozumieć ją. Zanim każą ci iść drogą po szary świt, zanim zmienią twój los niedoskonały film.
A oni przytuleni jakoś niezwykle tak, jakby się miał utlenić nagle świat i gdzieś w jeziorach źrenic światło na tysiąc par, w czterech słońcach żar.
Młodzież z trzeciego liceum ogólnokształcącego wystawiła także spektakl Dziady.
Pomyśleliśmy sobie raz, że będzie fajnie, a dwa, zawsze fajnie w takim czymś wziąć udział, prawda? Zaangażować się i dołożyć coś od siebie.